Witajcie. Dzisiaj będziemy robić sobie jajka w sosie musztardowym. Najpierw będziemy sobie przygotowywać sos musztardowy. Do tego będzie nam potrzebne tak: masło klarowane, łyżkę taką kopiastą. Do tego mąkę pszenną, pszennożytnią, też taką większą łyżkę. To mam taką miarkę. Sól, musztardę, musztarda sarepska. Do tego natkę pietruszki dodamy, kurkumę i dwie szklanki wody. Takie trochę niepełne. Jak chcemy trochę rzadszy, to możemy dodać trochę więcej wody. Te pełne kubki byśmy musieli dodać. No i trochę mniej tej mąki. Teraz tak, rozgrzane już mamy masło. Do masła dosypujemy mąkę. No i będziemy to mieszać, żeby się te składniki połączyły. Masło z mąką. Także tak, żeby nam się lekko ona zaparzyła, ta mąka. I zaraz będziemy dodawać wody. Tak, i cały czas mieszamy, cały czas mieszamy. Najpierw jedną szklankę wody. Teraz dodamy drugą szklankę wody. No i mieszamy. Teraz za chwilę będziemy dodawać kurkumę. Ja tutaj dodałem taką łyżeczkę, nie taką płaską, tylko trochę bardziej czubatą tej kurkumy. Ona też doda trochę koloru. No i oczywiście troszeczkę smaku, chociaż kurkuma jest taka delikatna bardzo. No i teraz dodajemy 3 łyżki musztardy. Musztarda też oczywiście da nam smaku i nam zagęści sos. Można dodać też na przykład inną musztardę, że jeżeli chcemy, możemy dodać na przykład jakąś ostrzejszą. Teraz tak, dosolamy to wszystko. Oczywiście sól do smaku. Teraz dodajemy tej pietruszki, natki pietruszki suszonej oczywiście. Możemy dodać świeżą, jak mamy. Możemy dodać koperek. No, do wyboru, do koloru. Teraz tak, wszystko dokładnie mieszamy, smakujemy. Jeżeli jest wszystko dobrze, to nie doprawiamy. Ja jeszcze tutaj dodałem trochę soli. Mieszamy.
I znowu smakuje, także jeszcze mi czegoś brakuje, także teraz dodam trochę cukru. Finalnie dodałem 4 łyżeczki cukru, bo po prostu ten smak trzeba było wydobyć. No i tu już mamy gotowy sos. No teraz ziemniaczki. Ziemniaczki będziemy robić szturane, tak jak u mnie mówią, lub pire, jak to woli. Masło, dodajemy łyżkę masła i chrzanu. I koperku mrożonego, ja tutaj dałem świeżego. Taką łyżkę też większą. No i to wszystko będziemy teraz gnieść, dusić, robić z tego takie pire, albo właśnie gniecione ziemniaki, czy duszone ziemniaki. I właściwie mamy to gotowe. Te nasze ziemniaczki. I tak się prezentuje nasze danie. Także można do tego dodać jeszcze jakiejś mizerii na przykład. No ja tylko tak zrobiłem właśnie ziemniaczki. Jajko oczywiście ugotowane wcześniej i polany sos. Można więcej sosu, można mniej, jak to woli. Jak się podobało, poproszę o subskrypcję, łapki w górę i komentarze. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć.